Niedziela Palmowa. Ci sami ludzie, którzy krzyczą, wznoszą palmy, którzy cieszą się z tego, że Jezus przychodzi i nadjeżdża, ci sami ludzie kilka dni później są pełni nienawiści, niewiary i złości. I to pokazuje każdemu z nas kondycję duchową człowieka, kiedy człowiek często przez własny grzech obwinia Pana Boga albo przez własny grzech gdzieś tam upadla się i nie chce wstać. I pokazuje to mi, jak moje dobre uczynki, pewne rzeczy, które ja nazywam zasługami, chętnie oplatam w palmy, piękne, długie, kolorowe, ale bardzo trudno jest mi stanąć w prawdzie, powiedzieć, że jestem grzesznikiem i z tym grzechem brać się za bary. I to jest taka moja niedziela palmowa za każdym razem, kiedy gdzieś tam grzech zaczyna mi się podobać albo w jakiś inny sposób grzech zaczyna panować nad tym, co najważniejsze. I bardzo łatwo jest krzyczeć, kiedy wszyscy krzyczą, że Bóg jest wielki, że Jezus Chrystus jest Panem, ale trudno jest to świadczyć wtedy, kiedy być może jest trudno albo kiedy inni wokół myślą inaczej.